Rzuty karne z FIFA w prawdziwym życiu.
Oh, that's a terrible miss. Well, it's not just.
To zupełnie nowy rozdział, zobacz, co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem, co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosło. To zupełnie nowy rozdział, zobacz, co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał.
Mama mówiła mi, że to człowiek orkiestra, były piłkarz młodej ekstraklasy, aktualnie magister marketingu i zarządzania, a w świecie rapu przedstawiać go chyba nie trzeba. Jakub B R O Bilecki. Witam cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Jak forma piłkarska?
Postarałem się przygotować jak najlepszą, ale to się okaże w praniu. Leciało ładnie, jakby podmuchać, to by wpadło.
Na trakach wymieniałeś chyba już wszystkich piłkarzy. Był Zlatan, Lewandowski, Karim Benzema. Kogo dzisiaj próbujemy doścignąć?
Wiesz co, założyłem dzisiaj trykot Bayernu, więc niech będzie to lewy.
Nawet Robert Lewandowski słucha sobie karmi w domu.
Jest!
Najwyższy czas już biec.
Teraz powinien wejść Griezmann.
Najwyższy czas już biec.
Na Wikipedii czytałem, że cechowała cię podczas gry celność, drybling i szybkość.
No, ktoś bardzo <laughs> przychylny pisał mi Wikipedię, więc uznajmy, że jest to prawda.
Zaczynamy od celności. Dwa strzały z każdej pozycji. Musisz strzelić jak największą ilość poprzeczek.
Próbujmy. Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w piekarach. Pozycja numer jeden, klasyczna szesnastka, Hot sixteen Challenge. Proszę. Mamy, mamy, mamy.
Poprzeczkę dedykuję Kłebie, gdyż już u Ciebie w programie był.
To teraz petarda. Teraz drugi strzał z pełnej pety. Z całej pety.
Dobra.
Z pełnej petardy, z mocnej petardy, z sylwestrowej petardy. Proszę. Uff. <laughs> Przepraszam. Petarda! Oj, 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 oj. Nie, nie, nie. Stąd to dla B R O zdecydowanie za blisko. Dawaj dalej. Trzy metry dalej. Czyli gdzieś tu. To już będziesz musiał się zastanowić, czy zagrać technicznie, czy też taką petardę.
Tu zrobimy Davida Beckhama.
To fryzura całkiem niezła na Beckhama. Chociaż on dość często je zmieniał.
Dobra, Z zmotywowałeś mnie. Teraz spróbujemy Davida.
Aj.
Niestety.
Nie, ale pozycja faktycznie Davida była. Drugi strzał, dawaj.
Teraz yy, Ronaldinho.
Coś czuję, że znam to. To Ronaldinho, dobra, no.
Chyba trzy kroki takie.
Nie widziałem jeszcze Ronaldinho w Bayernie Monachium, ale spoko.
Ja bym pooglądał. Niestety, z tej odległości nie wyszło żadna, ale byliśmy blisko.
Dalej. Ronaldinho, Beckham, Quebo, kto, kto już był?
<laughs> Dobre grono.
Twój strzał numer pięć.
Padam, żeby zbić piątki.
Dobra.
<laughs> Tylko chciałem pokazać, że pięć.
W takim razie zrobimy przerzut Toni Kroos.
O, proszę. Brawo, brawo. To teraz już mogę na legalu krzyczeć.
Padam, żeby zbić piątki.
Te, teraz już pasuje.
Dawaj tego Roberto Carlosa. Musi być ten Roberto Carlos.
No dobra, no.
A proszę.
Roberto, Roberto!
Ojej.
Oj, oj, oj. No, nie wiem, czy oni słyszeli ten dźwięk, jak ta piłka poleciała.
Nie.
To był klasyczny Roberto Carlos.
Klasyczny osiedlowy Roberto Carlos.
Połówka. No z połówki to jest ile tutaj będziemy mieć metrów? Orlik jest pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć chyba w tej chwili, tak? To tutaj już nie musisz wybierać piłkarza, możesz zrobić to jak chcesz.
Teraz wykorzystamy tajemną technikę z serialu Tsubasa, to będzie strzał sokoła. Każdy, kto oglądał ten serial, wie, o czym mówię. To też dla rapera wychodzi na to.
Okej, proszę.
<laughs>
Pozdro Sokół. Jest? Ej, za, za lekka, za lekka.
Aj, za lekko. Leciała ładnie, jakby podmuchać, to by wpadła.
Ostatni. Oj, mamy, mamy. Zatem teraz kolejna konkurencja już bez poprzeczek.
Dobra.
Karne, dawać. Jedenastka jest blisko szesnastki, powiadasz?
Tak, ewidentnie z czternastu metrów strzela się karne.
Stąd czy stąd? Tutaj szesnastka, tu jedenastka. No z pięć centymetrów dalej. To z szesnastki strzelamy dzisiaj. Szesnastki, dawaj.
No nie, no tak daleka.
Co, mówimy gdzie czy nie mówimy gdzie? Nie mówimy gdzie.
Jak chcesz. Nie.
Strzelamy. Aj, tutaj.
Aj, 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 aj.
W końcu ten Roberto Carlos.
Siadł. Róg obstawiłem dobry, myślałem, że będzie troszkę wyżej, nie po ziemi.
A, czyli ty też jednak z szesnastki zdecydowałeś?
A ty, bo ty też strzelałeś z szesnastki.
Tak, tak, bo znaczy dużej różnicy między jedenastką nie było.
Próbujemy z szesnastu metrów.
A, ładnie. To żeby nie było tak prosto, dam jeszcze te dwa metry dalej.
Nope.
Aj.
Zdecydowałem razem z Krzyśkiem, że każdy strzał będziemy odsuwać o dwa trzy centymetry dalej, gdyż nasze umiejętności są tak wysokie, że po prostu możemy sobie na to pozwolić.
Aj.
Aj no.
Dwa centymetry, a już zupełnie inna siła musi być w uderzeniu. No nie, stąd to już jest naprawdę daleko.
Ojoj. Nie no, nie no, takich to wiesz, Manuel Neuer tutaj miałby kłopoty. Lewitkę spróbujemy. A myślałem, że strzeli w środek.
Szpicem?
Tak, tak.
Wiedziałem właśnie, że myślę, w połowie biegu uznałem, że jednak nie będę robił tego.
Kojarzysz takiego napastnika w Legii Stanko Svitlica? A pamiętasz, jak strzelał?
Pamiętam. Nie.
To dobrze.
<laughs>
Tak strzelał.
Pamiętasz takiego napastnika Maciej Żurawski?
<laughs> Tak, doskonale.
Pamiętasz jak strzelał?
Nie. Pamiętam, jak nie strzelił.
Zawsze mocno.
Na mundialu.
Aj!
Ach.
Ja nie pamiętam nic.
To już są rzuty wolne teraz.
<laughs> To już jest, wiesz, pozycja idealna dla Lewandowskiego.
Tak?
Ty ziomuś, nawet Robert Lewandowski słucha sobie.
Ma to!
Ćwiczyłeś wcześniej każde te, nie wiem, te kroki, bo zauważyłem, że naprawdę jeżeli chodzi o serię Graj Jak, to byś się idealnie nadawał.
Ja sobie cały czas śledzę i Lewandowskiego, i jakiś tam Neymara, Ronaldo, wszystkich tych najlepszych. Ciekawi mnie, jak to robią. Jak jestem potem na boisku, a że jestem od święta, lubię sobie spróbować to zrobić.
Mhm.
A oglądam też twój kanał.
Ach, dziękuję bardzo.
A,
Dobra, kto jeszcze fajnie strzelał karne piłkarzy? Nie wiem. B R O. Tak! A gdzie jeszcze filmiki yy, karne z FIFA w prawdziwym życiu?
proszę.
To czekaj, nie, teraz jak w tej Fifie, nie?
Ja też robię.
Oh, that's a terrible miss. Well, it's not just missed, has he?
Tak, dokładnie tak to było.
He's missed it by a country mile.
Dogrywka w stylu klasycznego zapieprzu. Bieg, strzał, bieg, bieg, strzał. Ja pierwszy od razu biegnę na bramkę, on biegnie do drugiej, trzecią, ja, czwartą on i tak dalej. Dawaj. Jest, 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 jest. Dawaj, dawaj. Aj, aj. Szczury, cały czas szczury. Aj. Mamy, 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 mamy. Aj, dawaj jeszcze ostatni.
Honorowo.
A, brawo. Ale dziękuję.
Brawo.
Uff, chwila odpoczynku.
Wtedy z turbokrzychem nie jest lekko, moi drodzy.
Czas B R O na freestyle. Którą piłkę jak w Matrixie wybierasz? Wiedziałem, ta do butów pasująca. Runda freestyle'ową zaczynamy natomiast od challenge'u. Ja rzucam piłkę i w trakcie, tak jak gry w kolory, mówię, co masz zrobić. Masz trzy do wyboru. Albo odbicie z główki, albo z barku, albo zgaszenie na klacie.
Krzyk będzie rzucał przewrotka dookoła świata w trakcie, nie?
Freestyle, rozgrzewka zrobiona. Proszę, B R O.
Ja zaczynam?
Nagrywamy twoje triki po prostu, jakie chcesz pokazać. O proszę.
Pipija się nijak, tu latasz na bitach, elita wywija te zwrotki, jakby była Biebera na klipach.
Panie. Chodź, zagram ci z A T W.
Selena Gomez, mam cele na koniec, tak wiele na tronie się działo już.
Znaczy, to nie jest A T W, ale niech będzie.
Kto teraz siedzi w koronie?
Pięknie.
Nie obleciał mnie, nie? Masz tu na skinienie dobrych zwrotek ode mnie. Biję szybciej, to pewne. Robię beat, potem tekst, na tym składam cały. Biorę pasję na dwa baty, mordo. Adam Małysz, Dakar, Paryż to nie dla mnie. Gram W W A, gadam cały czas o prawdzie. Na bruku ta, taka ta kultura. Moich wersów struktura, akupunktura, bo wbijam im szpilki, a krzyczą ratunku, a bo po
Kiedy po raz pierwszy wykonałeś jakiś trik?
Pamiętam, że dookoła świata pierwszy raz mi się udało, jak miałem chyba jedenaście lat.
To wcześniej niż ja, bo ja miałem chyba trzynaście.
Miałem z jedenaście, pamiętam, to było na obozie, jeszcze wtedy swoją drogą też się trenowałem w starcie Otwock.
Nie zabiorę cię dziewczyno na karmi, zabiorę cię na party, więc rób się na Barbie.
To lecimy. A T W razem, do siebie. Dawaj, dawaj, jak gość tak mówi.
To!
Na tej scenie potrzeba mistrza, aktualnie to potrzeba wyższa.
Pięknie!
Ma to.
Ja pionę chcę zbić!
Aha, to czekaj, to ja wró- wrócimy.
Teraz, o. To będzie cięcie. Czas na sam na sam z B R O. Jakie?
Brazylijska samba bez butów. Musi być porówno.
Czyli ja też, tak?
Siebie nie obtarły, ale, ale, ale musi być uczciwie.
Równowaga zachowana. Trzy rzuty sam na sam, nie rzuty. Sytuacje sam na sam. E, moje skarpetki i piłka jeansowa tworzą jedność. Oby tak było również w sytuacji sam na sam. A my? A, jak szybko zaczął. <laughs> Brawo!
To są karne jak w M L S w latach dziewięćdziesiątych.
Jest, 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 jest! Ja tutaj tak. A, przestraszyła mnie ta poprzednia siateczka i postanowiłem nie ryzykować.
Mnie też przestraszyła, więc też nie będę ryzykował. Masz ułatwione zadanie. Aj, aj, aj. Dobra. Moi drodzy, skoro brazylijska samba, to dzisiaj będzie tutaj przed wami Neymar.
O!
To by w butach nie wyszło. Mamy remis, Krzysztof.
Dziękuję. Myślę, że dla mnie najlepszym wyjściem zakończenie będzie tej gry na remisie, ok? Może tak być?
Najbardziej. I oczywiście.
Brazylijski Falcao B R O. Czas na rundkę wkrętkową. Trzy pozycje, najtrudniejszy, średnio trudny, no i łatwy.
To się okaże wszystko.
Proszę bardzo, trzy strzały do B R O. Na lewo.
Zaczniemy od najtrudniejszej.
Yeah!
I trzecia.
Nie zepsuj tego, nie zepsuj.
Trzy z rzędu.
Nie ten rap, ale bij pokłony, biję pokłony. Ale ta sama wytwórnia.
Bez butów, z krwawiącym palcem. Jak widać, to jest stara szkoła futbolu. Bez płakania na placu.
Pięknie. Lecimy dalej. Jak mawiają słowa pewnej piosenki?
Grawitacja mnie ściąga w dół.
Do utraty tchu. I do utraty tchu kręcisz się w ten sposób.
Ty mi mówisz stop.
Tak. Im szybciej, tym lepiej. Proszę bardzo, rura start. Trzy piłki, ja jestem na bramce. Trzy bramki do zdobycia.
Dobra.
Trzy, szybciej. Ręce wyprostuj. Dwa, trzy, szybciej. Otwórz oczy. Cztery, pięć, jeszcze szybciej. Sześć, siedem. Oj, oj, oj.
Ło!
Dobrze, dobrze.
Do utraty tchu, do utraty sił.
Żyjesz? Brachu?
Uff.
B R O żyjesz, tak?
Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Piekarach. Ta piłka, która jest w bramce, ona wpadła po twoim strzale, czy ona tam była? Bo już nie pamiętam.
Nie, ona wpadła, musiała.
Tak?
Tak.
Gratulacje.
Czyli, czyli jest jedna bramka, warto było.
Bardzo dziękuję za fenomenalną gierkę.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Te okienka w karnych chyba będę oglądał na powtórce naprawdę bardzo długo.
No, ja chętnie to zobaczę na wideo, bo jednak e, wyszło to chyba całkiem przyzwoicie.
Ale jak strzelałeś karne, to z lewej czy z prawej nogi zwykle?
Nie, z prawej, z prawej, jestem prawonożny.
Ale da się, zobaczcie. Dobra, to powiedz, kogo chciałbyś zobaczyć jeszcze u mnie na kanale z piłką nożną w tle.
Wiesz co, a mówimy o raperach, piłkarzach, czy mam dowolną?
Obojętnie.
Z piłkarzy chętnie z młodego pokolenia Bartka Kapustkę bym zobaczył u ciebie.
Subskrybujcie Progres T V.
Progres T V, subskrybujcie na Instagramie, BroWWA.
Robię to do utraty tchu, do utraty sił, do ostatnich słów i ostatnich.